No siemano, no co mogę powiedzieć? No Chińczycy to mają za dużo pieniędzy i tyle mogę powiedzieć. Bo znaleźli sobie znowu kolejne itemy, które chcą sobie po prostu wybombić w nieskończoność. I tym razem jest to Phase 2. I to Phase 2 na wszystkim. I może nie na tym, ponieważ na tym tego nie widać, ale Phase 2 na przykład na M9, Phase 2 też leci do góry. No i nawet tutaj leci do góry, a nie, no wszędzie leci do góry. No generalnie tu macie wszystkie informacje. No i se znaleźli ziomkowie takiego skina, którego se pompują i powiem tak. Nie chcę mówić, nie? Jakby to jest ewidentna pompa. Ewidentne, jakby pytanie, kiedy będzie dump. Pytanie, kiedy będzie dump. Naprawdę, bo kiedyś będzie musiał być. I pytanie teraz też jest, co będzie triggerem do tego. Czy będzie to po prostu Chińczyk, jak jeden powie, dobra, dumpujemy, czy to będzie Valve, który powie tak. O, ale miło, że w community jest taki popyt na Phase 2. Słuchajcie, wpadliśmy na super pomysł, żeby wprowadzić z powrotem skrzynie, które mają Phase 2. Słuchajcie, no wiemy, że je lubicie, to żebyście nie musieli tyle płacić, to wam teraz dodajemy, nie? I aha, nie, wcale nie wiemy, że to Chińczycy manipulują. I to będzie jedno z dwóch. Ale może trzeba to kupić, nie wiem. <laughs> Też jest niezły w ogóle. Ciekawe, czy w takim razie te skrzynie wywalą i może to jest ich zamierze. Jakby ja nie wiem, jaki to ma sens, ponieważ jeszcze z naklejkami to rozumiałem, nie? Bo ludzie faktycznie spekulowali, myśleli, o, ważne jest, co się stanie na majorze w Paryżu, nie? I faktycznie Chińczycy mogli napędzić ruch na te skin, na te i mieli też rynek zbytu. Jakby był ktoś, kto był w stanie to kupić. Dzisiaj nie widzę osoby, która jest w stanie kupić, nie wiem, M9 za, nie wiem, te 15 koła, czy tam za ile chodzi teraz M9, za 12 koła, 12 600, nie widzę tego. To jest po prostu dla mnie powalone. W ogóle też ciekawe, ile kosztuje Butterfly Knife, bo z tego co widziałem, to chyba po 40, no właśnie, on chodzi po <laughs> 28 tysięcy złotych. I coś tutaj, kurwa, bym powiedział tak. <laughs> To jest po prostu jak AWP Dragon Lore, nie? Pytanie jest, jaki to ma sens? Komu to chcesz sprzedać? Jak pompujesz coś, to generalnie wygląda tak. Pompujesz, ktoś widzi, że jest pompowane, kupujesz, żeby zarobić na tej pompie i on to kupuje, ty mu to sprzedajesz troszeczkę wyżej i on potem nie ma komu sprzedać i ten, kto kupuje ostatni, traci. I tak generalnie działa spekulacja. Ja się zastanawiam, o co chodzi, bo ja to rozumiem, że Chińczycy se mają za dużo pieniędzy, nie? Ale jaki jest cel tutaj? Oni coś wiedzą, czego my nie wiemy?
Czy to jest zorganizowana akcja, żeby, nie wiem, ja nie wiem, może oni jakoś zarabiają na tym. Że oni jakoś, nie wiem, pompują buffa, w sensie na buffie za ten, nie, skupują, żeby potem wyprzedawać swoje rzeczy na flocie, jakby to nie ma sensu, bo to się skupi do ceny, która jest na buffie. I ja bym chciał jakąś mądrą osóbkę, żeby mi powiedziała, o co chodzi z tym pumpem, bo autentycznie tego nie rozumiem. Jest jedna rzecz, którą widzę, która miałaby jako taki sens, że ktoś to kupuje, bo autentycznie wierzy w CS-a, nie? I ktoś sobie myśli, o dobra, przecież to ma wszystko taką idealną specyfikację, kupujemy to i my wtedy kupując to zarobimy za załóżmy 5 lat ileś procent. No i wszyscy kupują Chińczycy, bo w to wierzą. Co? Jak to? Ja nie wiem, ja chyba po prostu nie wsiadłem do tego pociągu. Ja może po prostu jestem zbyt zamknięty na to i dlatego bym chciał, żeby ktoś mi to wytłumaczył. Ale ta pompa, jaką dzisiaj widzimy, jest po prostu dziwna i to widać. Znaleźli sobie przedmiot i go po prostu wywalili do góry. I teraz jest pytanie, czy znajdą też te przedmioty i pytanie, czy trzeba szukać innych przedmiotów, które oni będą mogli z chęcią wydupić do góry. Phase 2 już zrobili. Może teraz AK Redline'a zrobią, może Vulcana zrobią, może w końcu Gold Arabeska odda, może, nie wiem, zaczną AWP Prince robić do góry, bo jest stara. Bo AWP Prince ja wam pokażę. I może też od razu Gold Arabeskę, bo nie wiem, czy wy wiecie, ale AWP Prince generalnie jest takie, bym powiedział, no w sensie, no nie jest tanie, nie? Ale ono też nie jest jakoś takie turbo drogie, nie? No se stoi. No i może ludzie nagle stwierdzą, ja, ale zajebista AWP, panie, tego jest mniej niż M9, no to kupujemy to. Albo patrz, taki gold, o kurde, ale się ten, ale patrz, taki gold, aha, Gold Arabesque, to też, nie? Patrz, tu taki field tested, o, jest za 8 koła, w zasadzie no trochę już leci do góry, ale no to dużo mniej niż M9, może trzeba kupić takiego jednego, nie, i sobie zarobić na nim. Może tak będzie i on teraz już się za 9 koła sprzedał, jakiś za 8 się sprzedają. To jest w ogóle, o kurwa. Ale ktoś jackpota teraz wygrał, nie? No, to takie rzeczy się dzieją, jak tutaj dasz buy ordera. No i może trzeba pokupować, poznajdować takie rzeczy. Może AWP Terizota. No i pytanie jest, co tu się dzieje, nie? Może ludzie, no może no w końcu naklejki, bo byłoby dobrze, ale z jakiegoś powodu naklejek nie dotykają. I nie wiem, Chińczycy mają za dużo pieniędzy. Takie jest moje odczucie. I powiem tak, nic tylko z tego korzystać. Na pewno są miejsca, gdzie po prostu będzie dało się na tym zarabiać pieniądze.
Problem jest taki, że oni generalnie inwestują swoje siano w rzeczy, które są całkiem drogie, dlatego próg wejścia jest całkiem wysoki. No bo generalnie, żeby mieć jako takie sensownie ułożony portfel inwestycyjny, w którym będziesz miał generalnie swoje aktywa w miarę tak na niskim ryzyku, w sensie cały twój portfel będzie miał sensowne ryzyko, posiadając w tym portfelu na przykład taki gold arabeskę, no to to jest generalnie ciężkie do zrobienia, nie? No kogoś pewnie stać na jedną czy dwie, ale potem sobie nie kupi nic innego i to już to jest trochę głupie. I to jest ten problem właśnie z tymi przedmiotami i trochę tak się na nie patrzy, niż je czuję, nie? No bo tak szczerze, nie wiem w sumie, kurwa, no z jednej strony zajebiście, że takie rzeczy lecą do góry jak to, no bo ktoś se zarabia po prostu miliony dolarów, ale z drugiej strony tradując też się da zarobić dużo pieniędzy, no i teraz jest pytanie, które jest lepsze, nie? No i czy i kiedy tu powiedzą stop i kiedy gdzieś powiedzą start. I to jest kwestia, której w sumie no nigdy się no, nie dowiemy, nie? No to kurwa widzieliśmy na tym, czekaj, na Glowcase'ie. Nie wiem, czy ktoś to pamięta, ale Glowcase to w ogóle jest niezła jazda. Ktoś po prostu wziął i za, nie wiem, 100 ileś tysięcy złotych po prostu wziął i wyrzucił tą skrzynię do góry, nie? Tak nagle, dosłownie w sekundę. Co jest całkiem ciekawe i nie wiem, interesujące, że ktoś ma tyle kont z nastakowanymi pieniędzmi. Może jak Hedgemaze wywaliły i ta skrzynia wywaliła, no to może to jest ten czas, kiedy trzeba kupić Chromę dwójkę i po prostu być milionerem, nie? Albo Chromę trójkę. Nie wiem tego, ale ten rynek jest po prostu z każdym dniem coraz ciekawszy, bo takie Phase dwójki sobie lecą do góry, nie? Ale za to taki Fever Case po prostu leci na sam dół, skrzynia snów i koszmarów też generalnie. Nie, to się pikuje, nie? Ale no też jakby była po 9 zł, nie jest 7,50, to samo, nie wiem, jakaś skrzynia załamania była po 2 zł, jest po złoty 20. Rewolucji 2,40 była, ta była powyżej 3, chyba 3,30 miała? No 3,60. I te rzeczy powoli sobie lecą w dół, nie? Ale za to takie Phase dwójki no po prostu lecą do góry. No i gdzie tu jest sens i logika, to ja nie wiem, ale no nie wiem, chyba pozostaje nam tylko robić to, co robić i cieszyć się tym, że kurwa się niczego nie ma, nie? I po prostu, nie wiem. Ciekawe, co się z tym stanie, czy to spadnie, czy nie spadnie. Według mnie powinno spaść, ale to właśnie, no i właśnie, może zaraz ktoś przyjdzie i powie tak: Boże, ale to M4A1S Printstream jest zajebiste, ale bym se kupił, nie? I z 10, kurwa, z 10 koła nagle, nie, czekaj, one kosztują chyba 2000 w Factoryniu, to nagle będzie kosztowało 20 tysięcy w Factoryniu i tak się może stać, nie? I Brak słów na ten rynek, po prostu kurwa brak słów. No. No to siemano.